Cześć, witajcie, tu Cubowy. Dziś przedstawiam, jak mieć taką myszkę i klawiaturę w OBS-ie. Fajnie to wygląda na live'ach i odcinkach, dlatego myślę, że warto. Kilka osób mnie o to pytało, tworzę właśnie dlatego ten poradnik. No ja zapraszam do oglądania. No i teraz tak. Pobieracie sobie te dwa pliki, macie linki w opisie. I teraz tak, ja już je tutaj mam wypakowane. Jak wypakować? Klikacie tak i klikacie wypakuj go. Tutaj tak samo. Wypakuj go. No i dalej tak. Plugin. Tam macie sam właśnie plugin. Plugin się nazywa Input Overlay. Robicie tutaj plugin. I tutaj macie taki plik OBS Plugins. Bierzecie go i przeciągacie sobie. Ja już to mam zainstalowane. Przeciągacie go sobie do OBS tutaj Studio, Program Files. No i teraz tak, ten plik, który tutaj macie, podmieniacie na tamten, który tam właśnie pobraliście, który wam pokazałem. Jak już to podmienicie sobie, to wystarczy uruchomić OBS-a. No i teraz tak, jak już macie OBS-a i macie zainstalowany ten plugin, jak klikniecie tutaj plusik, powinno wam się pojawić coś takiego jak Input Overlay oraz Input History. Nam będzie potrzebne Input Overlay, ale zanim do tego przejdziemy, pokażę wam jeszcze drugi właśnie tam folder presets. Jest to presets. No i teraz tak, tutaj macie różne tutaj te dużo plików. No i teraz tak, zacznijmy od klawiatury. Jeśli chcecie mieć taką klawiaturę jak ja, wystarczy, że klikniecie tutaj WASD Full. Macie tutaj dalej taki folder i macie takie coś jak WASD PNG. Możecie to sobie otworzyć. O, to jest właśnie takie, jakie mam ja. A, dobry błąd. Dobry błąd! Stawcie łapkę w górę dla mnie, bo to dobry błąd. Dobry błąd, dobry błąd. To przechodzimy już dalej. Teraz wystarczy, że tutaj plik plugin otworzycie, macie tutaj dalej coś takiego jak OBS plugins. To bierzecie, przenosicie i przenosicie to do folderu OBS Studio w Program Files. Wrzucacie i klikacie zamień pliki w miejscu docelowym. Ja tego nie robię, bo już to mam zainstalowane. No i jak macie to zainstalowane, przechodzicie do OBS-a. No i jak macie to zainstalowane, powinno Wam się tutaj pojawić coś takiego jak Input Overlay oraz Input History. I wybieracie tak Input Overlay.
I teraz tak, overlay image file. Teraz przechodzimy do właśnie folderu tutaj presets. I macie tutaj presets. I jeśli chcecie mieć coś takiego jak ja, możecie sobie tutaj różnych jakby poszukać. Ja mam tutaj, wchodzicie w to i ja mam dokładnie to. I bierzecie to, możecie sobie gdzieś tutaj to przenieść oraz będzie Wam potrzebne do tego jeszcze to tutaj to WSD16.ini. Nie wiem, jak to się czyta to ini. Dobra. Teraz jak macie już te dwa pliki, wchodzicie do OBS-a i teraz tak, overlay image file, wybieracie tutaj z pulpitu, o, ja to mam tutaj tak, preset, no i tutaj to mam, otwórz. No i dalej tak, może to dla Was dziwnie wyglądać, ale wystarczy, że wybierzecie ten plik tutaj właśnie. No i zobaczcie, klawiaturkę mamy już gotową, możecie ją sobie zmniejszyć. No i zobaczcie, klikam na przykład W, W, no działa to dość fajnie. Ctrl, Shift, Tab, też fajnie to działa. No to teraz tak, jak dodać myszkę? Wracamy do naszego folderu presets. No i teraz bierzecie sobie, wybieracie mouse. No i macie coś takiego mouse new. No i to jest właśnie taka myszka, jaką ja mam. Oraz do tego będzie Wam potrzebne mouse no movement. Te dwa pliki przenosimy tutaj. Wchodzimy do OBS-a, dodajemy kolejny input overlay. No i wybieracie tutaj mouse new, a następnie mouse no movement. Oczywiście możecie sobie tam inne powybierać, ja pokazuję takie, jakie ja mam. Klik. O, no i macie, zobaczcie, fajną myszkę do tego. Możecie sobie fajnie ułożyć. Boczne klawisze też działają tutaj na tej myszce. Chociaż u mnie nie do końca. Patrzcie, tak to fajnie działa. Scroll też. Jak wciskacie tak, do przodu, do tyłu. U mnie bocznymi przyciskami coś tak dziwnie działa, dlatego że jak klikam przedni, to świeci się tylni, a jak klikam tylnie, to świeci się przedni, ale to nieważne. Wygląda fajnie, daje to fajny efekt, myślę. No i ja Wam już dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli macie jakieś pytania, to możecie napisać w komentarzu, ale możecie też napisać na moim serwerze Discord albo do mnie po prostu na Discordzie w prywatnej wiadomości. Link do Discorda macie w opisie. A ja Wam dziękuję tutaj za oglądanie.